Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj będziemy grali wszystkimi postaciami właśnie z Season Passa, znaczy nie do końca wszystkimi, bo mamy tutaj, widzowie, Bomb Clockmana, mamy też, słuchajcie, Sword Clockmana, do tego jeszcze dobijamy Clock Clockmana, no i jak, słuchajcie, tutaj widzicie, mamy jeszcze Rainbowa, nim już graliśmy, także nie musimy, a weźmiemy sobie tego Godly, czyli Fallen Clockmana z nową, totalnie nową umiejętnością, która naprawdę mi się podoba. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem i ciśniemy, widzowie, w grańsko, mamy naprawdę potężny teamek. Do tego wziąłem jeszcze Upgraded Scientist Clockmana, bo tak naprawdę stworzyliśmy właśnie totalnie, wiecie, taki teamek Clockmanów bez żadnej innej farmy, bo on jest farmą, także jest boosterem, farmą i spawnerem i serio to może działać nieźle. Znaczy, co prawda nie daje on jakoś dużo, bo 1600, ale myślę, że damy sobie jakoś radę. Także widzowie, generalnie postanowiłem, że Clockmani wybiorą się tym razem, uwaga, uwaga, na pustynię, słuchajcie, tak sobie wymyśliłem, no i polecimy oczywiście zagrać, także zostawcie łapeczkę, widzowie, koniecznie łapeczkę, żeby dalej tutaj oglądać odcineczki z TTD. No jeżeli wam się już znudzi, to wiadomo, będziemy nagrywali coś innego, ale póki co mi się nadal, widzowie, podoba. No testowanko mi się podoba, tym bardziej, że aktualnie nadal ta gierka, no, oferuje dużo tych postaci. Co ja tu w ogóle mam? Tech Exp Boost, no to nieźle, nawet o tym zapomniałem totalnie. Ogólnie, widzowie, postawimy chyba pierwszego Sword Clockmana. Jak on wygląda śmiesznie, jaki mieczyk taki, wiecie, zegarowy, nie? No nie wiem, jak to nazwać, to taki zegarkowy mieczyk po prostu. Albo tego Bomb Clockmana, może lepiej bombeczkę, wiecie? Dobra, postawimy bombeczkę jako pierwszą, bo on ma Okej. Ej, gościu, czy ty... Aha, on ma coś takiego. Ej, dobra, to jest grube. Słuchajcie, Bomb Clockman może być używany, jakbyście mieli dobre farmy i dużo kasy, to prawdopodobnie moglibyście go stawiać tak cały czas, bo w momencie stawiania on wybucha i to jest mega OP. I on wybucha co minutę, jak widać odlicza mu tutaj się to, wiecie, na telewizorku. Patrzcie, mamy 35 sekund, także odlicza ziomeczek i jak odliczy, to wtedy robi potężny wybuch dookoła siebie. Ej, powiem wam, że tego się naprawdę nie spodziewałem, zresztą <laughs> widzieliście, naprawdę mnie tutaj zatkało. No, tego się nie spodziewałem, że jakby postawienie, dopiero co postawienie postaci i taki wybuch. Patrzcie, to jeszcze raz wam to pokażę. Stawiamy, o i wybuchają dookoła. No to jest potężne. Dobra, to dwóch takich. Myślę, że początek nam ugra. Oczywiście zajmiemy się tutaj naszym Upgraded Scientist Clockmanem, żeby mieć farmę. I go postawimy z przodu, bo z tego co pamiętam, to on ma, w sensie on jest spawnerem, ale barierą, która daje tą barierkę tak jak taki Scientist Clockman. Także no to jest taki Upgraded Scientist Clockman. No sama nazwa mówi, także ogólnie troszkę lepszy. No i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Tutaj oczywiście odliczamy. No i powiem wam tak, odliczał, to jest troszeczkę takie, no fajne na pewno, ale troszeczkę może być zgubne, bo niby odlicza, ale jak odliczy w złym momencie, kiedy nie ma dużo skibidi wokół niego, no to wybuchnie i tak naprawdę nic nie zrobi. To akurat jest słabe, nie? No tutaj to totalnie dam, no nie daje nic za bardzo. Mamy 35 sekund do wybuchu, jak widzicie aktualnie, nie wiem, dajmy strongest może, dawaj tego dual claw'a, cyk, cyk, dual claw'a nawalaj, dobra, ładnie, na firsta znowu, no i troszeczkę tych small toiletów przejdzie, ale słuchajcie, już stawiamy barierę, już to ogarniamy. Myślę, że postawimy pierwszą tutaj.
Ok, i on na początku daje 250 dolarków. Dobrze, to już nam zrobi całkiem sporo. Słuchajcie, kolejny tutaj. No i robimy taką rodzinkę. I dawno mi się tak fajnie nie grało, że wiecie, mamy naprawdę dużo nowych postaci i faktycznie dużo nowych clockmanów, że mogłem nawet stworzyć całą pięcioosobową drużynę. Mocno to wygląda. Mutant Toilet, ok, i tu wybuchnie. Wybuchnie 5, 4, 3, 2, 1 i widzowie wybuch. A nawet nie trzeba, dobra. No i mamy wybuch. A nie, jeszcze nie mamy. Czyli dopiero jak Skibidi jest w jego zasięgu, no to to 0 się zmieni na wybuch i wtedy od nowa odlicza. Ej, to fajnie. Myślałem, że jest troszeczkę gorzej, że jak nikogo nie ma wokół, to po prostu wybuchnie, no i wybuchnie tak naprawdę po nic. Ale nie, faktycznie wybucha po coś, także fajna sprawa. Do tego jeszcze boostujemy tego Bomb Clockmana i wydaje mi się, widzowie, że przeniesiemy ziomka tutaj, tego ulepszymy w ogóle. Dobra, mamy tutaj Tech Gun barierę, czy jak to tam było? Nie pamiętam, nie widziałem dokładnie. Dobra, tych ziomków dojeżdżamy i teraz tak, widzowie, potrzebujemy Clock Clockmana. Nie wiem, kim jesteś, ale potrzebujemy cię. Okej, faktycznie cię potrzebujemy. Clock Clockman strzela jakimś laserkiem, który bardzo mocno tutaj przywalił, ale słuchajcie, potrzebujemy też tego asasyna rozwalić, także postawimy naszego Sword Clockmana. Uwaga, pyk i mieczykiem po głowie. No i pięknie, ładnie, tylko cię i tak zabiorę tutaj, ziomeczek. Dobra, tutaj 1100 dajemy i kolejne boosty, minus 10% cooldownów, 10% damage'a, widzowie, ładnie to wygląda. Do pustynnych klimatów faktycznie Clockmani jakoś tak mi pasują, nie wiem, jak na nich patrzę, no to na tej mapie wyglądają, jakby no totalnie tutaj pasowali i tyle, nie? Totalnie mi się to podoba. Zróbmy Bomb Clockmana na 16,5 tysiąca obrażeń. Patrzcie, jaki ma dynamit na głowie. Ej, ziomek ma normalnie nawet dynamit sobie załatwił. No i to się nazywa, widzowie, pełen profesjonalizm. Zobaczcie, no, jak do roboty przyszedł. Normalnie jeszcze z dynamitem na głowie. No, chciałem powiedzieć na czole, ale na czole to on w sumie ma tutaj cyferki. Odliczanko, dobra. I mamy max level. To mi się podoba. I słuchajcie, 40 range'a jak na postać epicką, bardzo dużo. Do tego splash i jeszcze slowing 50%. Także naprawdę no, nie ma żartów, jest dobry ziomeczek, naprawdę dobry. Do tego ulepszamy oczywiście naszych ziomów tutaj, nasze farmy i zrobimy tak, że po kolei każdego ulepszymy, żeby jak najwięcej tej farmy było. 5,5 tysiąca, dobra. Nasz Clock Clockman, no na razie się tutaj, no nie ma co robić za bardzo, ulepszmy go może raz, okej. I on teraz ma jakiś taki żółty paseczek, w sensie ma żółty okrąg, nie wiem do czego dokładnie, za chwilkę pewnie się przekonamy. Mamy 15%, widzowie, obrażeń, minus 15% cooldownów i tak on bije z takiego laserka ze swojego zegara, z klaty po prostu nawala, ładnie to wygląda. Dostaliśmy stun na nasze postacie, no niestety tutaj już troszeczkę gorzej to wygląda, no ale dobra, 2200, widzowie, ulepszone, mamy triple time gun barrier, także damy radę, 2200 jeszcze tutaj, jak najwięcej farmy i lecimy później w ulepszanie tych ziomków. No i oczywiście wiadomo, na końcu dodamy naszego Fallen Clockmana. Jak dobrze pamiętacie, Fallen Clockman jest o tyle OP, że potrafi zatrzymać czas i do tego jeszcze cofać w tym zatrzymaniu czasu, właśnie cofać Skibidi i je bić. To jest naprawdę szalone. To jest taki, bym powiedział, ulcik, który no robi kilka, no tak naprawdę robi kilka rzeczy naraz i robi naprawdę bardzo dużo. Więc teraz poulepszam farmę i widzimy się, widzowie, jak już to ogarnę. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej.
Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który Cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż 10% zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support 24/7 na stronce i na pewno wam pomogą. Gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Pora, widzowie, na 35 wave, ekipa ładnie ułożona, wszystkie farmy oczywiście wymaksowane, wymaksowany nasz Clockman, który razi tutaj potężnym laserkiem, mają 25% więcej obrażeń, minus 25% cooldownów, jakbym tutaj postawił DJ-a TV, więc naprawdę świetnie to wygląda. Powiem wam tak, taka drużyna, jakiś Bomb Clockman, Clock Clockman, taki Fallen Clockman, to wszystko razem daje nam naprawdę fajną giereczkę, naprawdę takie, wiecie, do granie, które jest przyjemne, serio, totalnie przyjemne. Już nam też się odnawia Fallen Shadow, czyli oczywiście przepotężna umiejętność Fallen Clockmana Godly, który totalnie, totalnie oddaje. Do tego jeszcze brakuje nam Sword Clockmana, którego oczywiście damy gdzieś tutaj na początku, ale chcę zobaczyć, jak to sięga dotąd, dobra, no to dajmy tak, żeby w buście jeszcze był, może tutaj, ok? No i mamy minus 25% cooldownów i obrażeń, oczywiście procencik większy. No i teraz robimy mu większe poziomy, zobaczmy, jak się zmienia, tutaj coś mu się dodaje na plecaczku, miecz też ewoluował, widzieliście, takie potężne tutaj mu się dodają rzeczy do mieczyka. No i mamy oczywiście też taki kieszonkowy, nie no, kieszonkowy to zła nazwa, bardziej taki, no zegareczek tutaj mu się pojawił, nie? Że tak naprawdę taki zegareczek przenośny, no nie wiem, jak to się nazywa, no ma na klacie zegarek na swoim tutaj ubiorze, no nie miał wcześniej, także sobie, wiecie, dokupił, załatwił sobie, żeby być jeszcze bardziej potężnym Clockmanem. No i oczywiście ziomek ma dwa odbicia stunów, jest, widzowie, mitykiem. Ten mityk za to ma 5 odbić stunów, także więcej, więc tutaj totalnie więcej, a Bomb Clockman też ma dwa odbicia stunów. Ciekawe, że mityk z mieczykiem ma mniej odbić, znaczy ma mniej odbić, ma tyle samo odbić, co taki Bomb Clockman, który jest epikiem. Co ciekawe, zobaczcie ich tutaj, no ten ma toilet slowing 90%, to akurat jest totalnie szalone, kto to wymyślił, nie? Tutaj toilet slowing wiadomo, ale obrażenia no mega podobne. No ale tak, jeżeli Sword Clockman naprawdę ma 90% slowa, to jak to wygląda, jak on to bije? Czekajcie, i oni się normalnie zatrzymują. Chyba że to ten ziomek stunuje. Nie, on nie stunuje. Ej, czy to jest jakieś zbugowane? W sensie, mam wrażenie, że on robi 100% slowa, czyli tak naprawdę daje stuna. I to jest OP. To tak jakby ultimate'a wziąć i oni mają właśnie te ultimate'y przeważnie, czy tam Quantum Kamerka, czy nie wiem, Warlord Clockman, no to Warlord Clockman i Quantum Kamerka i pewnie wiele innych jeszcze, chyba nawet mój lodowy, ten Glacier Titan TV, już nie pamiętam nazw, ale w każdym razie dają właśnie takiego stuna. A ten ma niby toilet slowing 90%, więc te toalety powinny tak, wiecie, iść powolutku i w ogóle, ale kiedy on uderza, to one prawie że stoją w miejscu. Patrzcie, widzicie? Staje w miejscu. O i kolejny. Także jakoś to tak działa, że no faktycznie idą wolniej, ale też mamy tutaj slowy, te 50%, tutaj mamy 55%, tutaj nie mamy, ale no pan Sword Clockman, coś mi tutaj się wydaje, że jest potężniejszy, niż nam się wydaje. Serio, to naprawdę może być o wiele potężniejszy. Chyba że, no wiecie, to i tak nie jest jakiś duży range, tak? Bo on ma tylko 28 range'a. To jest bardzo mało. To tak jakbyście go mieli po to, żeby go przestawiać i sobie stawiać tam, gdzie ma zestunować, nie? W sensie zeslowować na 90%, czyli tak, no, możemy faktycznie powiedzieć, że tak jakby tam, gdzie ma zestunować, no bo naprawdę to wygląda, jakby miał dać stuna. No ale dobra, czekamy, widzowie, na potężny finalny wave, no i wtedy odpalimy sobie Fallen Shadow, bo nie ma co wcześniej odpalać, tak naprawdę jak widzicie idzie nam totalnie łatwo, także po co to odpalać, czekamy i po prostu rozwalimy bosika mega szybciutko. Znaczy zobaczymy, jak to w ogóle będzie działało, ale wydaje mi się, że naprawdę no potężnie przyłożymy tą umiejętnością. Dobra widzowie, za chwilkę mamy finalny wave, 64% tego wave'a, 71%, dobra, idzie to naprawdę przepotężnie. Mamy trzech Sword Clockmanów na Strongest, Last, First i jeszcze zrobimy na Weakest i zobaczymy, jak to będzie stunowało. Patrzcie to, no dosłownie stoją te kible w miejscu. Znaczy, no troszeczkę widać, że się poruszają, ale tak ledwo, ledwo. I uwaga, za chwilę mamy bosika, odpalamy Fallen Shadow, pyk i widzicie? To dosłownie, co tu się dzieje z tymi skibidi? <laughs> Co tu się odwala? Tak się zbugowały, że naprawdę totalnie, ej, patrzcie to, Giant Shadow, znaczy co? Co? Giant Smooth Toilet, sorki, Giant Smooth Toilet. Co się mu dzieje? No chłop po prostu się trzęsie. Nie no, widzowie, Fallen Shadow to jest tak, jakby Skibidi zobaczyły no coś przepotężnego, na tyle przepotężnego, że nic nie mogą zrobić. Naprawdę, ta umiejętność jest bardzo, ale to bardzo mocna. Co ciekawe, wtedy robi się też ciemno. No tak jakby ktoś nie zauważył, ale no chyba <laughs> zauważyliście, jest ciemniej i teraz to zejdzie? No faktycznie. Także totalnie się ekran przyciemnia i cyk, ciśniemy. Season Pass Boost, ok, czyli mamy 660 expa, normalnie 600, a 10% już mam z misji boosta, czyli mam dodatkowe 60 expa do Season Passa. Co ciekawe, ja już kupiłem wszystkie postacie z Season Passa, no ale i tak będę go tam powoli sobie robił, wiecie, no ja po prostu wolę kupić, bo mogę, bo mam te gemiki, także kupuję do sprawdzania i wiecie, no bezproblemowo. Dobra, mamy już dwa kolejne, także jak widzicie w końcu to idzie. Dodatkowo bierzemy kolejne 5%, kolejne i kolejne i to już naprawdę wygląda grubo. Tutaj nasz buścik będzie na tyle gruby, że zaczniemy o wiele szybciej wbijać tego pasa. A co ciekawe, już wszystko w nim sprawdziliśmy i naprawdę granie tą rodzinką Clockmanów było mega, mega przyjemne. Serio, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do następnego i siemanko.